Samantha powiedziała mi o tym na naszej trzeciej randce. Oglądaliśmy film na jej kanapie, chciałem ją pocałować. Machnęła ręką przed moją twarzą, powstrzymując mnie. Jest coś, co musisz wiedzieć, powiedziała. Przygotowałem się, nadchodzi. Nie jestem gotowa na związek, oczywiście nie ma to z tobą nic wspólnego. To była absolutnie ostatnia rzecz, jaką chciałem usłyszeć, ponieważ już miałem bzika na jej punkcie i szalałem za nią. Dobrze, powiedziałem. Mam wymienialną twarz. To coś nowego. Co teraz masz? Już miałem się roześmiać, ale miała śmiertelnie poważny wyraz twarzy. Mam wymienialną twarz. Czy to jakaś metafora? Nie. Moja twarz jest dosłownie wymienialna. Spójrz, dokładnie. Uniosła podbródek i przeciągnęła palcem po linii szczęki. Możesz zobaczyć szew. Po podziwianiu jej pięknej szyi przez oszałamiającą chwilę, pochyliłem się, by dokonać inspekcji. Było to bardzo trudne do zauważenia, ale wyglądało na to, że było tam nieco nienaturalne przejście od jej twarzy do gardła. Byłem coraz bardziej oszołomiony, ponieważ w moim mózgu pojawiło się tuzin pytań. Nie zawracaj sobie głowy pytaniem dlaczego, jak czy coś w tym stylu, powiedziała Samantha. Nie mogę ci tego powiedzieć, jeśli to ma być problem, to teraz jest ten moment, aby odejść. Mówię ci to, bo cię lubię i chcę zrobić kolejny krok, ale to nie podlega negocjacjom. Dobrze, powiedziałem, niepewny tego, co się dzieje. Nie ma problemu i co z tego? Masz wymienialną twarz, kogo to obchodzi? Wygląda dobrze. Jest jeszcze coś. Raz dziennie, zwykle wieczorem, muszę zdjąć twarz i zdezynfekować jej wnętrze. Jeśli tego nie zrobię, zgnije. Zajmuje to około godziny, w zależności od tego, jak minął mi dzień. W tym czasie nie wolno ci nigdy patrzeć na moją prawdziwą twarz. Nigdy, rozumiesz? Tak, zrozumiałem. Nie pytać i nie patrzeć na twoją prawdziwą twarz. Samantha wstała. Teraz pójdę do łazienki i umyję twarz. To da ci dużo czasu na przemyślenie tego, co ci powiedziałam. Jeśli będziesz tutaj, kiedy skończę, to świetnie, chciałabym tego. Ale jeśli odejdziesz, zrozumiem. Odwróciła się i poszła do swojej sypialni. Siedziałem w oszołomionej ciszy, gdy usłyszałem zamykające się drzwi łazienki.
Poważnie się nad tym zastanawiałem. Możliwe, że to był jakiś żart. Możliwe, że było to złudzenie. Czy było możliwe, że to prawda? Cóż, z pewnością było możliwe przekształcenie twarzy aktora z pomocą makijażu filmowego, więc przypuszczałem, że Samantha codziennie nosiła zdejmowaną twarz. Może miała straszny wypadek, w którym jej ciało zostało zmasakrowane. Może jej twarz została stopiona przez kwas, spalona przez ogień lub skóra została zdarta przez ciężkie maszyny. Gdyby tak było, nigdy bym się nie dowiedział, bo nigdy by mi nie powiedziała, a ja nigdy bym tego nie zobaczył. Wyobraziłem sobie twarz z surowymi, nagimi mięśniami, gnijącą. Czy mógłbym ją pocałować, gdybym to właśnie robił? Ale czy nie tym byliśmy wszyscy pod skórą? Tylko mięśnie, kości, krew i miękkie organy. Chodziłem po salonie, przeczesując dłonią włosy. Bardzo lubiłem Samanthę, była mądra, zabawna i piękna. Jednak czy to piękno było prawdziwe? Czy to się liczyło? Czy miało znaczenie to, czy było prawdziwe, czy też nie? Czy byłem powierzchowny, nawet martwiąc się o to? Kiedy wyszła z łazienki, wciąż tam byłem. Spojrzałem na jej twarz, uśmiechnęła się i byłem zakochany. Spotykaliśmy się przez jakiś czas, potem zamieszkaliśmy razem, a następnie zdecydowaliśmy się pobrać. Przez większość czasu był to zupełnie normalny związek, typowy dla dwojga młodych ludzi. Młodych, zakochanych ludzi, budujących wspólne życie. W ciągu dnia łatwo było całkowicie zapomnieć o twarzy. Wyglądała wystarczająco naturalnie i tylko w niektórych pozycjach pod pewnym kątem padania światła ewentualnie pojawiały się śladowe oznaki, że ta twarz nie jest naturalna. Jednak każda noc była taka sama. Samantha zamykała się w łazience, czasem na godzinę, czasem na dwie i czyściła wnętrze swojej twarzy. Ciekawość nigdy mnie nie opuszczała. Siedziałem tam i zastanawiałem się, co kryje się pod tą twarzą. Kilka razy byłem bliski wtargnięcia na jej teren, ale nigdy tego nie zrobiłem. Od czasu do czasu pytałem ją o to, co się stało, jeśli w ogóle coś faktycznie miało miejsce. O to, jak to możliwe, że zdejmowana twarz wygląda tak realistycznie. O to, jak naprawdę wygląda pod spodem. Próbowałem też ją namówić, by mi pokazała, zapewniając, że kocham ją bez względu na wszystko i nie obchodzi mnie, jak wygląda jej prawdziwa twarz.
Byłem po prostu ciekawy. To wszystko. Nigdy mi jej nie pokazała, ani nie opowiedziała historii, która się za nią kryła. Nie denerwowała się na mnie, no chyba że naprawdę jej dokuczałem. Po prostu wzruszała ramionami i mówiła: wiesz, że nie możesz tego zobaczyć. Wiesz, że nie mogę ci o tym powiedzieć. Nigdy nikomu nie powiedziałem o ruchomej twarzy Samanty. Nie dlatego, że mnie o to prosiła. Po prostu nie sądziłem, że to czyjś interes. Z wyjątkiem jednego razu, kiedy komuś powiedziałem. Było to podczas mojego wieczoru kawalerskiego. Wynajęliśmy kilka domków w Big Sur i spędziliśmy noc pijąc i pakując nosy proszkami, których nie powinniśmy byli dotykać. Zostaliśmy my dwaj, wszyscy inni zemdleli, a słońce wkradło się za nami, gdy stałem na majestatycznych klifach z moim przyjacielem Chrisem, patrząc w dół na fale Pacyfiku rozbijające się o skały. Chris był moim najlepszym przyjacielem, takim przyszywanym bratem. Dorastaliśmy razem. Często odwiedzaliśmy się na studiach i spędzaliśmy razem lato. Po studiach przeprowadziliśmy się do różnych miast, ale pozostaliśmy w bliskim kontakcie. Stojąc na klifie, powiedziałem Chrisowi o usuniętej twarzy Samanty. Na początku myślał, że żartuję. Potem miał 1000 pytań, na które w większości nie potrafiłem odpowiedzieć. Co jest pod spodem? Nie wiem, stary, nie wiem. Czy to nie doprowadza cię do szału, że nie wiesz? Wzruszyłem ramionami. Wielu rzeczy nie wiem. Nie umiem matmy stosowanej i nie wiem, co się stanie, gdy umrzemy. No ale stary, ona niedługo zostanie twoją żoną, a ty nawet nie wiesz, jak ona wygląda. To znaczy, musiałbym spojrzeć. Mógłbyś ustawić kamerę w łazience? Tam to robi, prawda? Ustaw kamerę i spójrz, a wtedy się dowiesz. Westchnąłem. Tak, to doprowadza mnie do szału. Pytałem ją o to milion razy, ale powiedziała mi, że nigdy nie mogę spojrzeć. Muszę to uszanować, nawet jeśli mi się to nie podoba. To jest miłość. Chris roześmiał się. Mówisz mi, żebym szanował kobietę? Wszystko na opak to jakaś nowa norma? Potem wróciliśmy do rozmów o starych czasach, gdy nastał nowy dzień. Chris był w mieście w interesach w zeszłym tygodniu i planował spędzić weekend w naszym domu. Rozmowa w Big Sur miała miejsce 4 lata temu i od tego czasu nie rozmawialiśmy o usuwalnej twarzy Samanty, mimo że utrzymywaliśmy bliski kontakt i widywaliśmy się tak często, jak to tylko możliwe w przypadku dwóch facetów mieszkających na dwóch różnych krańcach naszego niepowtarzalnego kraju.
Stało się to w sobotni wieczór. Wylegiwaliśmy się leniwie na podwórku, pijąc już któregoś browara z rzędu. Skończyliśmy właśnie również grillowane steki, kiedy to dostałem SMS-a z pracy. Niech to szlag, jęknąłem. Muszę zadzwonić do pracy. Poważnie? Powiedziała Samantha, unosząc sztuczną brew. W sobotni wieczór? Mój największy klient, kochanie. Przepraszam. Chyba jest jak jest, powiedziała moja żona. Idę do środka się umyć. Chris, dasz sobie tutaj jakoś radę? Chris uśmiechnął się. Nic mi nie będzie. Mam piwo, mam trochę chwastów do wyrwania w ogrodzie. Bóg wie, że twój leniwy mąż tego nie zrobi. Te pomidory dławią się na śmierć, to tragedia. Przewróciłem oczami i poszedłem na podwórko, żeby zadzwonić. Po tylu piwach to ty co najwyżej podlejesz te roślinki, pomyślałem. Znów przewróciłem oczami i wreszcie wyszedłem na podwórko, żeby zadzwonić. Po 15 minutach usłyszałem krzyki dochodzące ze środka. Zarówno mój najlepszy przyjaciel, jak i moja żona zawodzili z przerażenia. Rzuciłem telefon i pobiegłem do domu, a następnie korytarzem do naszej sypialni. Przez otwarte drzwi zobaczyłem, że drzwi do głównej łazienki również były otwarte. Nie wchodź! Krzyknęła Samantha. Nie mam na sobie twarzy. Zadzwoń po karetkę. On patrzył. Boże, spojrzał. Brzmiała na zdesperowaną i naprawdę przerażoną. To sprawiło, że byłem zdesperowany i przerażony i chciałem popędzić do łazienki, ale podświadomie wiedziałem, że byłby to wielki błąd. Nagle zrozumiałem, że Samantha nie chciała, abym patrzył na jej prawdziwą twarz nie z poczucia marności, ale dla mojego własnego bezpieczeństwa. Chris, zataczając się, wyszedł z łazienki. Trzymał wyprostowany spinacz biurowy, którego użył do otwarcia zamka. Teraz raz po raz wbijał go sobie w oczy, wykrzykując bełkotliwie słowa. Najwyraźniej był na skraju szaleństwa, a widok, jak się okalecza, przyprawił mnie o mdłości. Wezwij pieprzoną karetkę! Krzyczała moja żona. Nie wchodź tu! On kurwa oszalał! Odwróciłem się i pobiegłem z powrotem na podwórko, gdzie mój telefon leżał w świeżo skoszonej trawie. Mój klient wciąż był na linii. Zaniepokojony pytał, co się dzieje, o co tyle krzyku. Rozłączyłem się i zadzwoniłem pod 911. Kiedy przybyli ratownicy medyczni, Chris miał atak w przedpokoju. Samantha głaskała go po głowie, szlochając. Jej twarz była umalowana, ale zrobiła to pośpiesznie i wszystko wyglądało trochę nie tak.
Mój świat, można powiedzieć, stał się ciemniejszy w przeciągu ostatniego tygodnia. Mój najlepszy przyjaciel jest w szpitalu psychiatrycznym pod obserwacją samobójców. Jest całkowicie ślepy i głównie katatoniczny, to tak jakby nazwać kogoś roślinką, z wyjątkiem chwili, gdy wpadał w gwałtowną, bełkotliwą manię. Lekarze są optymistycznie nastawieni, że jego stan jest tymczasowy, ale nie znają prawdy o tym, co go spowodowało, ponieważ powiedziałem ratownikom medycznym, że Chris wziął dużą dawkę grzybów psychodelicznych i wpadł w psychozę. Nie widziałem powodu, by mówić prawdę o tym, co się stało. Kto by uwierzył, że jedno spojrzenie na prawdziwą twarz mojej żony może doprowadzić kogoś do szaleństwa? W najlepszym wypadku stalibyśmy się przedmiotem długiego śledztwa. W najgorszym musielibyśmy udowodnić, że to, co mówiliśmy, było prawdą, pokazując komuś twarz Samanty. Potem to samo by się powtórzyło, a co potem? Nie miałem pojęcia i nie chciałem się tego dowiedzieć. Ze strony Samanty mogłem tylko jeszcze raz usłyszeć nie. Wiedziałem, że nigdy nie zgodziłaby się pokazać nikomu swojej prawdziwej twarzy bez względu na konsekwencje odmowy. Otrzymałem telefon z policji z prośbą o potwierdzenie mojej historii. Szpital nie znalazł śladów psylocybiny we krwi Chrisa, choć nie jest to niespotykane, ponieważ ma ona krótki okres półtrwania. Jeśli w końcu zbadają jego włosy, prawdopodobnie będę miał spore kłopoty. Ale to naprawdę najmniejsze z moich zmartwień. Samantha jest w swoim własnym stanie. Nadal myje wewnętrzną stronę twarzy, choć nie tak regularnie jak kiedyś, a kiedy zakłada ją z powrotem, jest teraz zawsze przekrzywiona. Zaczyna trochę śmierdzieć. Próbowałem ją zapewnić, że to nie jej wina. On wiedział, powiedziałem. Powiedziałem mu, że nikomu nie wolno na to patrzeć. Wiedział, a mimo to włamał się do łazienki. To nie twoja wina, kochanie. Proszę, porozmawiaj ze mną. Nie moja wina? Jedno spojrzenie na moją pieprzoną twarz doprowadza ludzi do szaleństwa. Błagam. Potrzebuję tylko trochę czasu w samotności. Jeśli chodzi o mnie, staram się jak mogę być dalej wyprostowanym przez życie i jakoś się trzymać. Wiesz, co jest dziwne? Pomimo tego, co się stało z Chrisem, wciąż jestem ciekaw, jak wygląda prawdziwa twarz mojej żony bardziej niż kiedykolwiek.